Krzysztof Kamil Baczyński to jeden z najwybitniejszych polskich poetów. Człowiek wielkiej wyobraźni, żarliwy wyznawca i głosiciel trudnej miłości ojczyzny, pełen niepokojów i mrocznych przeczuć, którym dawał wyraz w swych strofach. W ten trafny sposób opisał go poeta Jerzy Ficowski. Krzysztof urodził się 22 stycznia 1921 roku w Warszawie. Jego ojciec Stanisław Baczyński był znanym pisarzem, cenionym krytykiem literackim, natomiast matka zajmowała się nauczaniem metodyki. Krzysztof od małego wykazywał zdolności artystyczne, opowiadał fantastyczne bajki, które barwnie ilustrował, starał się pięknie pisać, płakał nad każdym kleksem. Bardzo lubił rysować, ponosiła go fantazja, jak wspomina dawna nauczycielka. Krzysztof był szalenie uczuciowy, także nerwowy i kapryśny. Już w szkole rozpoczął twórczość literacką i bardzo się angażował. Jak wiemy z jego licznych wierszy, przez wiele lat chodziło za nim poczucie rychłej śmierci. Czwartego dnia Powstania Warszawskiego uczestniczył w walkach o Pałac Blanka przy Placu Teatralnym i to właśnie tam zginął. Należymy do narodu, którego losem jest strzelać do wroga z brylantów. Niewątpliwie Krzysztof takim brylantem był.
Krzysztof Kamil Baczyński. Biała magia. Stojąc przed lustrem ciszy, Barbara z rękami u włosów nalewa w szklane ciało srebrne kropelki głosu i wtedy jak dzban światłem zapełnia się i szkląca przyjmuje w siebie gwiazdy i biały płyn miesiąca. Przez ciała drżący pryzmat w muzyce białych iskier łasice się prześlizną jak snu puszyste listki. Oszronią się w nim niedźwiedzie, jasne od gwiazd polarnych, i myszy się strumień przewiedzie, płynąc lawiną gwarną, aż napełniona mlecznie w sen się powoli zapadnie, a czas melodyjnie osiądzie kaskadą blasku na dnie. Więc ma Barbara srebrne ciało, w nim pręży się miękko biała łasica milczenia pod niewidzialną ręką.
Biała Magia jest jednym z pierwszych utworów, które zapoznały mnie z twórczością Baczyńskiego. Ze względu na to właśnie ją wybrałam przez czysty sentyment, ale również dlatego, że zachwyca mnie swoją delikatnością i wyjątkowością. Baczyński, jako że żył w czasach wojennych, większość jego utworów skupia się właśnie na tematyce śmierci, jest bardzo ponura, a Biała Magia wyróżnia się tym, że pokazuje taką odskocznię, którą stanowiła relacja z drugim człowiekiem. W momencie, gdy czytam ten wiersz, wyobrażam sobie właśnie taką sytuację, w której to Baczyński wraz ze swoją żoną Barbarą spędzają wspólnie czas przy świetle świec, a na zewnątrz za oknem jest czarny, ponury świat, który nie zachęca do tego, żeby w nim żyć. Sam Baczyński i jego żona prawdopodobnie nie wiedzieli, ile czasu im zostało. Czy w zasadzie, mówiąc kolokwialnie, jutro w ogóle nadejdzie. A jednak potrafili się cieszyć sobą i potrafili korzystać z tych chwil, które im zostały.
Z głową na karabinie. Nocą słyszę, jak coraz bliżej drżąc i grając krąg się zaciska. A mnie przecież zdrój rzeźbił chyży, wyhuśtała mnie chmur kołyska. A mnie przecież wody szerokie na dźwigarach swych niosły płatki bzu dzikiego. Bujne obłoki były dla mnie jak uśmiech matki. Krąg powolny dzień czy noc krąży, ostrzem świszcząc tnie tuż przy ustach. A mnie przecież tak jak i innym ziemia rosła tęga, nie pusta. I mnie przecież jak dymu laska wytryskała gołębia młodość. Teraz, na dnie śmierci wyrastam ja, syn dziki mego narodu. Krąg jak nożem zwolna rozcina, przetnie światło zanim dzień minie, a ja prześpię czas wielkiej rzeźby z głową ciężką na karabinie. Obskoczony przez zdarzeń zamęt, kręgiem ostrym rozdarty na pół, głowę rzucę pod wiatr jak granat, piersi zgniecie czas czarną łapą. Bo to była życia nieśmiałość, a odwaga, gdy śmiercią niosło. Umrzeć przyjdzie, gdy się kochało wielkie sprawy głupią miłością. Utwór Z głową na karabinie jest mi bardzo, bardzo bliski. Uczyłam się też na pamięć tego wiersza i na maturze z niego korzystałam, też cytowałam. Tutaj też mamy przedstawioną istotę wojny. Te realia są nam przybliżone. Obskoczony przez zdarzeń zamęt, jak on musiał się czuć. Tutaj możemy zobaczyć. Kręgiem ostrym rozdarty na pół. Końcówka jest mi szczególnie bliska. Miałam w głowie ten fragment szczególnie podczas obrony kościołów w październiku zeszłego roku, gdy szliśmy razem z młodzieżą przed kościół bronić świętego miejsca dla nas. Jak czarne marsze napierały, nierzadko parę razy się zdarzyło, że zniszczyły święte miejsce, sprofanowały. Właśnie w tamtym czasie w głowie nieustannie miałam ten fragment, bo to była życia nieśmiałość, a odwaga, gdy śmiercią niosło.
Umrzeć przyjdzie, gdy się kochało wielkie sprawy głupią miłością. Czasem mam takie przekonanie, że przyjdzie nam się poświęcić. W dużej mierze nie wiem, co będzie trzeba poświęcić, ale wiem, mam wrażenie, że to przyjdzie i tylko kwestia czasu.
Krzysztof Kamil Baczyński, Elegia o chłopcu polskim. Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożóg. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdybyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku, czy to pękło serce? Czytając ten wiersz, dostrzegam swoich rówieśników, tym, którym spokojne wkraczanie w dorosłość przerwała wojna. Równocześnie zastanawiam się i nasuwa mi się takie pytanie, czy potrafiłbym zachować się tak jak oni? Czy również dzisiaj, kiedy to spotkałoby mnie i moich znajomych, zachowalibyśmy się tak jak trzeba, czyli tak jak oni? A z drugiej strony widzę tutaj swoją mamę, pokolenie moich rodziców, które cierpi z powodu nieszczęścia i wszystkich przeciwności, które spotykają ich dzieci. Czy to była kula, synku, czy to pękło serce?
Zła kołysanka. Jesiennych liści, twoich włosów zapach, brzęczy trwogi pęknięty zegar. Od gwiazd wieje chłód, zagasł świecznik lata i mój żal, czarnym psem co wieczór do rąk ci przybiega. Czy umiesz zasnąć? Płacz umarłej olchy długo wyje po nocy, kopule echa. Płyniemy, nie ma portów, nie ma dla nas kolchid. Wiesz, smutek, zaczajony patrol, tylko czeka. Dobry smok w bajce, teraz jest sen zastygły, sen upiorów. Upływa nocy pomnik niebosiężny. Tylko krzyk widma, które chłop nabił na widły, tylko krzyk kotów duszonych przez księżyc. Czy umiesz zasnąć? Dziś obłąkany poeta powiesił się w czarnym krzyku zamiejskich sosen, a trupa kukły woskowej przy wiatru fletach deszcz po ulicach długo ciągnął za włosy. Śpij, przecież cicho. Noc urasta deszczowa na szybach i wiatr ślepy jak ja przed domem przyklęka.
Kto nam ten czas wolny od trwogi wydarł? Maleńka.
Deszcz, jak siwe łodygi i szary szum, a u okien smutek i konanie. Taki deszcz kochasz, taki szelest strun. Dalekie pociągi jeszcze jadą dalej. Bez ciebie cóż, bez ciebie cóż. W ogrody wód, w jeziora żalu, w liście, w aleje szklanych róż. I czekasz jeszcze? Jeszcze czekasz? Deszcz jest jak w litość wszystko zetrze. I krew z bojowisk i człowieka, i skamieniałe strug powietrze, a ty u okien jeszcze marzysz, na grobku smutny. Czasu napis spływa po mrocznej głuchej twarzy, może to deszczem, może łzami. I to, że miłość, a nie taka, i to, że nie dość cios bolesny, a tylko ciemny jak krzyk ptaka, i to, że płacz, a tak cielesny, i to, że winy niepowrotne, a jedną drugą coraz woła, i to jakbyś u wrót kościoła widzenie miał jak sen samotny. I stojąc tak w szeleście szklanym, czuję, jak odpływa w poszum, odejdą wszyscy ukochani, po jednym wszyscy krzyże niosą, a jeszcze innych deszcz oddali, a jeszcze inni w mroku zginą, staną za szkłem jak ze stali i niedoznani miną, miną i przejdą deszcze, zetną deszcze, jak kosy ciche i bolesne. I cień pokryje, cień omyje. A tak kochając, walcząc, prosząc, stanę u źródeł studni ciemnych, w groźnym milczeniu ręce wynosząc, jak pies pod pustym biczem głosu. Niepokonany, niezabity, nienapełniony, niedorzeczny, poczuję deszcze czy płacz serdeczny i że wszystko Bogu nadaremno, zostaję sam. Ja sam i ciemność, i tylko krople, deszcze, deszcze coraz to cichsze, bezbolesne. Twórczość Krzysztofa Kamila Baczyńskiego została, jest i będzie wielkim dziedzictwem. Kim jest dla mnie Krzysztof Kamil Baczyński? Jest ogromnym twórcą, którym można się inspirować. Kiedy poznałam Kamila Baczyńskiego, poznałam już jakiś czas temu, a jego wiersz Deszcze stały się tak naprawdę dla mnie swego rodzaju symbolem i reinkarnacją dobrych wierszy i dobrych tekstów.
Rodzicom.
A otóż i macie wszystko. Byłem jak lipy szelest, na imię mi było Krzysztof i jeszcze ciało, to tak niewiele. I po kolana brodząc w blasku, ja miałem jak święty przenosić Pana przez rzekę zwierząt, ludzi, piasku, w ziemi brnąc po kolana. Po co imię takie dziecinie? Po co, matko, taki skrzydeł pokrój? Taka walka, ojcze, po co takiej winie? Od łez ziemi krwawo mi, mokro. Myślałaś, matko, on uniesie, on nazwie, co boli, wytłumaczy, podźwignie, co upadło we mnie. Kwiecie, mówiłaś, rozkwitaj ogniem znaczeń. Ojcze, na wojnie twardo, mówiłeś, pragnąc za ziemię cierpiąc, nie poznasz człowieczej pogardy, udźwigniesz sławę ciężką. I po cóż wiara taka dziecinie, po cóż dziedzictwo jak płomieni dom? Zanim 20 lat minie, umrze mu życie w złocieniach rąk. A po cóż myśl taka jak sosna, za wysoko głowica, kiedy pień tną? A droga jakże tak prosta, gdy serce niezdarne, proch. Nie umiem, matko, nazwać, nazbyt boli, nazbyt mocno śmierć uderza zewsząd. Miłość, matko, już nie wiem, czy jest. Nozdrza rozdęte z daleka Boga wietrzą. Miłość, cóż zrodzi? Nienawiść, struny łez? Ojcze, broń dźwigam pod kurtką, po nocach ciemno. Walczę, wiary więdną. Ojcze, jak tobie prócz wolności może i dzieło, może i wszystko jedno. Dzień czy noc, matko, ojcze, jeszcze ustoję w trzaskawicach palb, ja, żołnierz, poeta, czasu kurz. Pójdę dalej, to od was mam. Śmierci się nie boję, dalej niosąc naręcza pragnień, jak spalonych róż.
Wiatr drzewa spienia, ziemia dojrzała. Głosy brzuch ciężki w górę unoszą i tylko chmury, palcom czy włosom podobne, suną drapieżnie w mrok. Ziemia owoców pełna po brzegi, kipi sytością jak wielka misa, tylko ze świerków na polu zwisa, głowa obcięta strasząc jak krzyk. Kwiaty to krople miodu, tryskają ściśniętą ziemią, co tak nabrzmiała, pod tym jak korzeń skręcone ciała, żywcem tłoczone podziemny strop. Ogromne nieba suną z warkotem, ludzie w snach ciężkich jak w klatkach krzyczą. Usta ściśnięte mamy, twarz wilczą, czuwając dzień, słuchając noc. Pod ziemią drążą strumyki, słychać krew tak napiera w żyłach milczenia, ciągną korzenie krew. Z liści pada rosa czerwona, przestrzeń wzdycha, nas nauczono, nie ma litości. Po nocach śni się brat, który zginął, któremu oczy żywcem wykłuto, któremu kości kijem złamano i drąży ciężko bolesne dłuto. Nadyma oczy jak bąble, krew. Nas nauczono. Nie ma sumienia. W jamach żyjemy strachem zaryci, w grozie drążymy mroczne miłości. Własne posągi źli troglodyci. Nas nauczono, trzeba zapomnieć, żeby nie umrzeć rojąc to wszystko. Wstajemy nocą, Ciemno jest, ślisko. Szukamy serca, bierzemy w rękę, nasłuchujemy. Wygaśnie męka, ale zostanie kamień, tak, głaz. I tak staniemy na wozach, czołgach, na samolotach, na rumowisku, gdzie po nas wąż się ciszy przyczołga, gdzie zimny pot omyje nas, nie wiedząc stoi czy płynie czas. Jak obce miasta z głębin kopane, popielające ludzkie pokłady na wznak leżące, stojące wzwyż, nie wiedząc, czy my karty Iliady rzeźbione ogniem w błyszczącym złocie, czy nam postawią z litości chociaż nad grobem krzyż. Pokolenie, wiatr drzewa spienia jest wierszem, który po przeczytaniu wzbudzał naprawdę we mnie bardzo dużo emocji. Emocji nie do końca dla mnie zrozumiałych czy też znanych, bo nie jestem w stanie wyobrazić sobie realiów, jakie przeżywał autor tego wiersza, pisząc go, będąc w okupowanej Polsce. Na moje szczęście nigdy nie spotkałam się z taką sytuacją.
Stuletni wieczór. Matce. Wyjść na ulicę w niebieski letni zmierzch. Dymią fajki jak zapach zielonych Brazylii, gwiazdy jak ryby zabite wypływają na wierzch, znad gitar, kapelusze jak czarne pluszowe motyle. Wyjść na ulicę. Kołyski zwiewnej muzyki i bajek, tam grają katarynki, jedwabny stuletni walczyk. Ten niderlandzki obraz z porcelanowych fajek, z baldachimów dłoni kobiecych i strun kobiecych palców. Otom dzieckiem, skrzydłem jednodniowych przeczuć. Jestem tylko chłopcem, który płacze nad zabitym ptakiem. Nie przeżyłem tylu lat i drzew, co ten wieczór. Jestem chłopcem, który płacze nad zabitym ptakiem. Pomimo faktu, iż ziemskie życie Krzysztofa Kamila Baczyńskiego nie trwało zbyt długo, poeta i żołnierz pozostał żywy w ludzkich sercach. Swym życiem pokazał, ile znaczy ojczyzna, poświęcenie dla sprawy ważniejszej. W dzisiejszych czasach ten młody, zakochany bohater powinien zmuszać do zastanowienia, gdy miłość zastępuje pieniądz, a ojczyznę kosmopolityzm.